Ta stacja przypomina spotkanie Matki Najświętszej, pogrążonej w wielkim smutku z najukochańszym Synem. Pochorowana bólem powtarzała w sercu: Synu mój, Jezu, kto może sprawić, bym z Tobą umarła albo Ciebie w śmierci zastąpiła? Duszo moja, złącz się w żalu z Maryją. Przypatrz się, jak nielitościwie zwiększają jej ból, kiedy szorstko i brutalnie odpychają ją od własnego Syna. Jezu Chryste ukrzyżowany,
Zmiłuj się nad nami.
Ruszaj się! Dalej! Wejście!